Anna Nowak siedziała w cieniu starej kawiarni na Starym Mieście w Warszawie, patrząc na deszcz spływający po szybie. Było to jedno z tych jesiennych popołudni, kiedy powietrze gęstnieje od wilgoci, a myśli stają się cięższe niż chmury. Miała trzydzieści trzy lata, była menedżerką do spraw marketingu w małej firmie, przynajmniej tak myślała jej rodzina. W rzeczywistości budowała imperium w cieniu, z dala od ich chciwych oczu. Ale tego wieczoru, rok wcześniej, wszystko się zmieniło. Pamiętała ten moment jak ostrze noża wbijane w serce. Kolacja rodzinna w eleganckiej restauracji na Nowym Świecie. Matka, Barbara, dominowała przy stole, chwaląc młodszą siostrę Martę za jej najnowsze zdjęcia na Instagramie. Ojciec, Jan, kiwał głową, unikając wzroku Anny. Marta, dwudziestodziewięcioletnia aspirująca influencerka, scrollowała telefon, pokazując wizję luksusowych podróży, które miały zrewolucjonizować jej karierę. Anna, widziałaś to nowe mieszkanie, które Marta rozważa? Zapytała matka, podsuwając telefon. Ekran pokazywał apartament w centrum Warszawy za co najmniej pięć tysięcy złotych miesięcznie. Ładne, odparła Anna obojętnie, oddając urządzenie. Ładne? To idealne dla jej marki. Światło naturalne podbije interakcję o trzydzieści procent, nalegała Barbara. Anna dźgnęła widelcem w sałatkę. Na pewno. Tylko kaucja jest wysoka, kontynuowała matka tonem, który zawsze zapowiadał żądania. Marta oderwała wzrok od ekranu. To inwestycja w moją przyszłość. Jak dobiję do miliona followersów, sponsoringi pokryją wszystko. Anna słyszała tę obietnicę od lat. Tymczasem pożyczyła siostrze już sześćdziesiąt tysięcy złotych na nieudany butik online, nie licząc opłacania jej czynszu za trzy tysiące złotych miesięcznie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nic nie zostało zwrócone. Anna, powiedziała matka ostro. Jesteś dziwnie cicha. Po prostu jem. Anna skupiła się na krojeniu steku na równe kawałki. Musimy to omówić. Umowa Marty kończy się za miesiąc, a ta okazja nie poczeka. Anna odłożyła sztućce. Mamo, nie mogę dłużej płacić za Martę. Pomagam od ponad roku. Stół zamarł. Chłopak Marty, Piotr, bankier inwestycyjny, który nigdy nie dorzucał się do jej wydatków, chrząknął nerwowo. Co znaczy nie możesz? Głos matki zniżył się groźnie. Nie będę, uściśliła Anna. Mam własne wydatki, własne życie. Twarz Barbary poczerwieniała. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Twoja siostra potrzebuje tego dla kariery. Kariery. Miała ich sześć w ostatnie trzy lata. Żadna nie opłaciła rachunku. Zawsze zazdrościłaś jej potencjału, warknęła matka. Potencjał nie płaci czynszu, odparła Anna. Wtedy to się stało. Barbara walnęła dłonią w stół, aż szklanki podskoczyły. Płać za siostrę albo wynoś się.
Wrzasnęła, echo niosło się po sali. Goście z sąsiednich stolików obrócili głowy. Anna poczuła pieczenie na twarzy od upokorzenia, ale nie ustąpiła. Nie. Zanim zdążyła zareagować, ojciec, milczący dotąd, rzucił się przez stół. Plask jego dłoni na jej policzku rozbrzmiał w ciszy restauracji. Piętnaście par oczu patrzyło w szoku. Kuzynka Ewa otworzyła usta w niedowierzaniu. Niewdzięczna suką. Syknął Jan. Po wszystkich poświęceniach. Anna dotknęła piekącego policzka, łzy napłynęły nie z bólu, lecz z publicznej hańby. Bez słowa wstała, chwyciła torebkę i wyszła, czując ciężar spojrzeń na plecach. Na parkingu oparła się o samochód, ręce drżały, gdy uspokajała oddech. Deszcz lunął, mieszając się z łzami. To nie było tylko o pieniądze. To o kontrolę, brak szacunku, lata bycia bankomatem dla Marty. Telefon zabrzęczał S M S E M od matki. Jesteś winna rodzinie. Egoistka, jeśli nie pomożesz. Patrzyła na te słowa, krople deszczu rozmazujące ekran. W tej chwili coś w niej skrystalizowało postanowienie dojrzewające latami. Tej nocy postanowiła przestać być ich wycieraczką. Rodzina nie wiedziała, co ukrywała, nie była tylko menedżerką. Była właścicielką Apex Marketing, butikowej firmy w centrum Warszawy, zbudowanej od zera. Cicho zainwestowała siedem milionów złotych w nieruchomości od dwa tysiące dwudziestego roku. Była cichym wspólnikiem w restauracji Zielony Dąb, generującej jeden i pięć dziesiątych miliona złotych rocznego pasywnego dochodu. Miała tantiemy z patentu na aplikację marketingową dwieście tysięcy złotych rocznie. Ukrywała sukces, bo wiedziała, co by się stało, żądania wzrosłyby wykładniczo, szantaż emocjonalny nasilił, a roszczenia Marty nie znałyby granic. Utrzymywała fasadę skromnej menedżerki, mieszkanie w bloku, zwykły samochód, ubrania z sieciówki przy spotkaniach z rodziną. Tymczasem zgromadziła dość, by nigdy nie pracować. Grała długą grę, ale ten wieczór zmienił wszystko. Plask, upokorzenie, nagie żądania przekroczyli linię. Jadąc do domu, jej postanowienie stwardniało. Czas zebrać dowody, skonsultować specjalistów, uciec od tej toksycznej dynamiki na zawsze. Następnego ranka Anna zadzwoniła do własnej firmy, biorąc wolne, i zaczęła dokumentować wszystko metodycznie. Pobrała wyciągi bankowe z przelewami do Marty ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych w osiemnaście miesięcy. Zachowała zrzuty ekranu es em esów. Matka żądająca pieniędzy, Marta lekceważąco odmawiająca spłaty. Zbierała e-maile z łamanymi obietnicami finansowymi. Trzy dni po incydencie umawiała się w kancelarii prawniczej Nowakowski w Warszawie, specjalizującej się w prawie rodzinnym i nadużyciach finansowych. Pani Nowak, powiedziała mecenas Ewa Nowakowska, ostra jak brzytwa po dwudziestu latach praktyki. To klasyczny wzór wyzysku finansowego. Pożyczki rodzinne trudne do odzyskania bez dokumentów, ale mamy opcję.
Nie chcę tylko pieniędzy, wyjaśniła Anna. Chcę wolności od nich. Mecenas skinęła głową. Więc strategicznie. Jest jakieś wydarzenie rodzinne, gdzie wszyscy będą? Jak na zawołanie, urodziny Marty planowane na drugiego października w hotelu Grand Pałac, jednym z najbardziej ekskluzywnych w Warszawie. Zaprosiła nie tylko rodzinę, ale sponsorów i kontakty branżowe. Idealne, powiedziała Ewa. Dwa tygodnie na przygotowania. Przygotowania były precyzyjne. Anna wynajęła detektywa, by udokumentował wydatki Marty. Projektanckie ubrania, luksusowe wakacje, spa, wszystko przy deklarowanej biedzie. Zbierała oświadczenia świadków widzących manipulacje rodziców. Zabezpieczyła wideo nagrane ukradkiem przez kuzynkę Ewę z restauracji, pokazujące atak ojca. Przez ten czas rodzina bombardowała ją wiadomościami. Matka przeplatała wyrzuty sumienia, wychowałam cię lepiej, z groźbami, pożałujesz porzucenia siostry. Ojciec zostawiał voicemail e żądające przeprosin. Marta słała pasywno-agresywne posty na Instagramie o toksycznych ludziach i lojalności rodzinnej. Anna nie odpowiadała. Skupiała się na planie, mecenas sporządziła listy cease and desist. Doradca finansowy chronił aktywa. Terapeutka przygotowywała emocjonalnie na konfrontację. Noc przed imprezą Anna siedziała w swoim prawdziwym domu penthouse'ie z widokiem na Wisłę, którego rodzina nigdy nie widziała, przeglądając dowody. Na stole leżały wydruki manipulacji, obok przygotowane oświadczenie, wyćwiczone do perfekcji. Obok suknia za szesnaście tysięcy złotych, kupiona na jutro. Po raz pierwszy od lat spała spokojnie. Hotel Grand Pałac lśnił, kryształowe żyrandole, szampan lał się strumieniami, kwartet smyczkowy grał cicho. Blisko stu pięćdziesięciu gości, w tym rodzina, przyjaciele i kontakty Marty. Anna przybyła spóźniona, dla efektu. Rozmowy ucichły, gdy weszła w czerwonej sukni, kontrast do skromnych ubrań, do których przywykli. Matka zamaskowała zdziwienie uśmiechem. Anna, zaskoczyłaś mnie, powiedziała słodko. Marta się ucieszy. Nie mogłam przegapić, odparła Anna fałszywie. Gdzie solenizantka? Marta królowała przy fontannie szampana, pozując do zdjęć. Zamarła na widok Anny, potem machnęła entuzjastycznie. Anna, jesteś! Sukienka boska. Nowa. Specjalnie na okazję, potwierdziła. Wygląda drogo, oczy Marty zwęziły się. Była. Prawie jak twój czynsz. Zanim Marta zareagowała, koordynator ogłosił toast. Marta pobiegła na scenę, gdzie mikrofon i ekran czekały na montaż jej sukcesów. Anna podeszła do technika, wsuwając U S B z napiwkiem. Ojciec postukał w mikrofon. Świętujemy naszą cudowną córkę Martę. Jesteśmy dumni z jej osiągnięć i przyszłości. Przepraszam, przerwała Anna, podchodząc. Mam specjalną prezentację dla solenizantki.
Ojciec ustąpił, zakładając pojednanie. Matka promieniała, myśląc o zmianie decyzji co do pieniędzy. Anna wzięła mikrofon. Rodzina to dla mnie wszystko. Dlatego podzielę się wspomnieniami. Kiwnęła technikowi, światła przygasły. Zamiast highlightów Marty ekran pokazał S M S Y. Matka. Marta potrzebuje trzytysięcznego roku na czynsz do piątku. Anna, zapłaciłam w zeszłym miesiącu. To miało być ostatni raz. Matka, nie bądź egoistką. Rodzina pomaga. Rodzinie. Tłum zamruczał nieswojo. Następny slajd, wyciągi bankowe z przelewami, podkreślone. Dla tych z tyłu, rekordy sto dwadzieścia tysięcy złotych, które dałam siostrze w osiemnaście miesięcy. Kolejny, posty Marty wakacje, zakupy, restauracje z podpisami o self-care. Jak widać, wsparcie dobrze wykorzystane. Sala zamilkła. Anna pokazała wideo z restauracji, ojciec bijący ją, syczący, niewdzięczna. Westchnienia, szkło upadło. Odwróciła się do rodziny. Koniec z byciem waszym bankomatem. Koniec z emocjonalnym workiem treningowym. Koniec z rolą kozła ofiarnego. Matka pobladła. To nie może być prawda, wyszeptała, ale echo poniosło. Marta podeszła, panika w oczach. To fałsz. Anna kłamie, by mnie zniszczyć. Ojciec chwycił jej ramię. Porozmawiamy później, syknął. Odepchnęła go. Nie ma o czym. Ciocia Halina wstała. Zawsze podejrzewałam. Jak traktowaliście Annę? Powinnam powiedzieć dawno. Inni mruczeli zgody. Goście wyciągali telefony, nagrywając ironia dla influencerki. Nie chcę litości, powiedziała Anna do sali. Chcę godności i prawdy. Do Marty, sto lat. Oto mój prezent, rzeczywistość. Odłożyła mikrofon i wyszła. Za nią chaos, krzyk matki, żądania ojca, szlochy Marty. Przed drzwiami Ewa dogoniła, niesamowite. Dasz radę. Anna uśmiechnęła się szczerze. Lepiej niż kiedykolwiek. Na zewnątrz powietrze było czyste. Ciężar oczekiwań spadł. Telefon brzęczał, ale ignorowała. To było o jej wyzwoleniu. Kolejne tygodnie potoczyły się, jak przewidziała mecenas. Rodzina próbowała kontrolować narrację o problemach psychicznych Anny, nieporozumieniach rodzinnych. Ale dowody były zbyt mocne, świadkowie spójni, wideo druzgocące. Anna pozwała ich o dwa miliony złotych za wyzysk, stres emocjonalny, zniesławienie. Proces ujawnił więcej manipulacji. Persona Marty runęła, straciła dwieście tysięcy followersów w tydzień, sponsorzy zniknęli, marzenia o sławie rozpłynęły się w publicznym blasku. Małżeństwo rodziców, napięte od lat faworyzowania Marty, pękło.
Ojciec wyprowadził się, oskarżając matkę o obsesję sukcesu córki. Matka winiła go za niskie zarobki, zmuszające do polegania na Annie. Ich kłótnie toczyły się w czatach, na świętach, w końcu w rozwodzie. Anna ujawniła sukces, przeniosła się do penthouse'u, rozszerzyła Apex na Kraków i Gdańsk. Odbudowała przyjaźnie, zaczęła spotykać się z Tomaszem, przedsiębiorcą ceniącym niezależność. Sześć miesięcy po imprezie ugoda. Rodzice i siostra podpisali zakaz kontaktu za niższą kwotę. Czyste zerwanie. W rocznicę płasku Anna stała na balkonie penthouse'u w Gdańsku nad Bałtykiem, przeniosła siedzibę firmy. Słońce złociło wodę, szampan w dłoni upamiętniał nie traumę, lecz wolność. Telefon od Tomasza, leci z Krakowa. Myślała, jak daleko zaszła nie tylko fizycznie czy finansowo, ale emocjonalnie. Nie drżała na dzwonek, nie czuła lęku przed budżetem, nie ćwiczyła usprawiedliwień. Nauczyła się, że najcięższe bitwy toczą się przy stole rodzinnym, ale wygrane dają najgłębszy pokój. Cena rodziny była wysoka, ale wartość wolności bezcenna. Czasem trzeba stracić rodzinę, by odnaleźć siebie.